Dobra, to już no zaraz się może wam pokażę ładny serwer Discord. Dobra, musicie sobie stworzyć swój serwer Discord. Taki dodać taki plusik. Będziecie mieli create my own, no i nazwijcie sobie serwer. Ja już mam tutaj przygotowany. Dajemy. No i wybierzcie sobie zdjęcie. To dobra, to teraz już wam to zabiorę. Tutaj przygotowałam sobie takie. Dobra, teraz musimy sobie dać. Musimy sobie najpierw zrobić kanały tekstowe. Sobie ten kanał tekstowy. Dać Windows. Kropka. Ja sobie tutaj wybiorę, bo już naszykowane. Ja sobie dam tutaj o taką czat. I mamy pierwszy nasz kanał. Teraz tworzymy sobie nowy kanał. Na przykład jaki może być giveaway. Giveaway. Tworzenie kanału. Już mamy. Czekajcie, bo to się giveaway. Bo to tak, nie wiem. Ale możecie sobie dać. Ja sobie dam na tryb wolny. No i teraz, teraz może zajmiemy się rolami teraz. Sobie stworzę tutaj, patrzcie. Musicie dać teraz tutaj. Jeżeli chcecie dodać emotkę lub mieć takie kanały, bo jak ja chcę mieć takie kanały. Ja najpierw właściciel, damy sobie jakąś tutaj, dajemy sobie jakąś pasującą emotkę. Ja dam taką. Patrzcie, jaką chcecie emotkę. Dajcie Windows, kropka, tak się wybiera emotki. Dobra. Teraz musimy właściciel. Właściciel. Dać sobie tutaj jakiś kolorek, jaki chcecie. W moim przypadku to jest czerwony. Dajemy go sobie tutaj. No i teraz rola administrator. Jest rola administrator. W moim przypadku to będę taki. Damy sobie, ja dam sobie taką. Administrator. W moim przypadku to będzie fioletowy kolor. Albo nie. Taki. Sobie jak chcecie. Według was. Was.
Możecie robić tak jak ja. Boże, co ja napisałem? Moderator. Rator. Ja sobie dam tutaj taki, czyli głębek i kolor zielony. O, teraz tam zrobimy sobie rolę technik. Przyjmy. O, tak. Młotek to się usuwa. Oj. Mam jakiegoś laga. Sorry, o. Technik. No ja sobie dam tutaj biały. Sobie biały. Taki gdzieś. Dobra, teraz musimy zrobić, zrobimy sobie rolę członek. Czy o hmm. Sobie takie członek, członek albo użytkownik, użytkownik. Ja sobie dam widz tutaj. Widz sobie dam. To macie jakiś kanał na YouTube. Wyświetl użytkowników od rol oddzielnie od rol online. Dać jakie uprawnienia chcecie. Tak. My administrator będziemy mógł robić administrator to to. Właściciel to samo. No jak ma ktoś administrator, to może wszystko robić. Dotąd. Sobie jeszcze dam tutaj. Dobra. Proszę. Dobra, rolę już mamy. Dodać więcej ról. Dobra, teraz kanały. No na przykład sobie teraz stworzymy hmm, memy. O, memy. Memy. Ja mamy memy. Teraz stawiam sobie na przykład o, czachę. Za damy na przykład sobie regulamin. Regulamin. To każdy serwer musi mieć to. On musiałby mieć to. Dobra, mamy już regulamin. Wkleić regulamin z innego serwera. Może napisałem regulamin. Sobie wkleić regulamin z innego serwera.
Oczywiście z tego seria. Dobra, to teraz kanały głosowe. O, głosowe. Możemy dać sobie na przykład G, Ł, O, S, Nik, głośnik. Przykładamy sobie max dwa. Dajemy sobie typ max dwa. Sobie klonujemy trzy razy kanał. Czekajcie chwilę. Teraz muszę włączyć dźwięk, sorry. Jakby coś, no to będę pisać na czacie. Czyli będzie świetlić, co ja piszę.
To pa pa!